Dzień dobry, piękności. Dzień dobry, już mruczysz? Już mruczysz, skarbie? Już dajemy jedzonko. Nie idź, nie uciekaj, mamuśka. Mił, miłeczka. Nie uciekaj, skarbie. Poczekaj, miuńka, dam ci jedzonko. Poczekaj, kochanie. Nie idź, proszę. Ja ci dam mięsko zaraz. Nie uciekaj, słoneczko. No zobacz. Jak tam twoje dzieciątka nie płaczą? Chyba są w końcu najedzone, co? A ty szczęśliwa, że chodzisz. No to pięknie, jesteś cudowny, masz cudowny charakter. Jesteś taka miła. Dobra, karmimy dzieci, a potem ciebie. Moje dzieci, moje dzieci, dawać te dzieci tu. Witamy się z tymi dziećmi, witamy. Dzień dobry dzieci, dzień dobry, dzień dobry. Moje dzieci kochane, moje dzieciątka śliczne, piękności moje malutkie. No piękności, cały czas mruczą, cały czas koteczki mruczą. Pięknie. Dobra, dajemy jedzonko słoneczkom. Już, kochany, już szukamy jakieś fajne jedzonko. Tu. Tu jest fajne bardzo. Mamuśka, dostaniesz mięsko, wiesz? Tak, chodźcie. No chodźcie. Dzień dobry, słoneczka. Dzień dobry. Dzień dobry. Wy nie macie czasu być głodne, bo wy macie tyle jedzonka. Moje chłopaczki śliczne, jak wy się dogadujecie, jakie wy jesteście cudowne istoty. Nie ma czasu nawet przestać mruczeć jak je. Mruczy cały czas. Mamuśka nie uciekła, siedzi tam. O, siedzi tam. Widać? I ja ją pójdę, spróbuję dać jej mięska. Masz tu, kochanie. A ty idziesz do dzieci? Proszę, słoneczko. Chciałaś iść do dzieci? Ja ci przeszkodziłam, tak? No nie wiem właśnie, czy ja mam ich karmić, powiedz. Może na wszelki wypadek jeszcze im dam, co?
Wiesz co, jeszcze ich troszkę pokarmię. Już zrobiłam mleczko. To ich troszkę pokarmię. Już, bączuszki. Już, bączuszki, będziemy karmić dzieci. Ale wiecie, co zrobimy jeszcze? Kontrolnie sprawdzimy, ile wy ważycie dzisiaj. No czekajcie. Najpierw ważenie, a potem... Najpierw ważenie. Jezus, jak ja wyglądam, bo ja, słuchajcie, wróciłam z biegu i po prostu jestem taka spocona, ale uwielbiam ten stan po biegu. dwieście osiem, słuchajcie, jeden rudy, to pewnie ten, co ważył sto dziewięćdziesiąt cztery. dwieście osiem rano, pięknie. To kuchoń, dzień dobry. E, teraz drugi rudy, żeby mi się nie pomyliło. Zaraz dostaniecie, zaraz. Ale brzuszki macie całkiem fajne. sto dziewięćdziesiąt osiem. A nie, to popatrzcie, to coś jest nie tak. To dwieście osiem waży ten, co ważył dwieście trzydzieści. A ten sto dziewięćdziesiąt sześć. No to nie, to one nie poprzytywały. To dziewczyneczka, ona ma oczko rzeczywiście zaklejone. dwieście czterdzieści dwa, dwieście czterdzieści cztery. A nie, bo popatrzcie, jestem niemożliwa, no, niemożliwa jestem, tak bazgrze. Tu jest dobrze. dwieście czterdzieści cztery waży ta, co wczoraj ważyła dwieście trzydzieści. A ta druga ważyła sto dziewięćdziesiąt cztery, a dzisiaj dwieście cztery. No pięknie, ale bazgrze. A chłopaki, chłopaki też przytyły z tego wniosek. Już nic nie pamiętam. Ty ważysz ile? dwieście cztery. To chyba ten, co ważył sto dziewięćdziesiąt osiem. A ten... Muszę zobaczyć, czym wy się różnicie. sto dziewięćdziesiąt waży ten, co sto siedemdziesiąt cztery, więc pięknie kotki przybrały. Jest naprawdę super. Nie wiem, czy je dokarmię z tego. A może jeszcze dokarmię. Raz pomogę mamusi, bo widać, że ruszyło. Był kryzys, ale popatrzcie, mamusia wczoraj pięknie zjadła i już ruszyło.
Chodźcie. No. Jeden rudy ma, chce mleka, czy nie chce? Hmm? Ale wciąga, słuchajcie. Całą, bo całą strzykaweczkę. Akurat tego nie widzicie. Co mój malutki, pomagasz mi, tak? Wiem, słoneczko, nie mogę ci tego dać, wiesz? Chcesz jeszcze? Wciągnąłeś całą flachę, masz. No. Patrzcie, jak wciąga. Nie widzicie, bo ja nie mam jak pokazać tego. O. Eh, wciągnął dwie po prostu błyskawicznie. Teraz drugi. Chodź, maluchu. Pokaż no się, czy ty też będziesz tak wciągał. Masz. No. Tobie muszę popychać, tak? Dobrze, pięknie. Chcesz jeszcze troszkę? Hmm? No nie bardzo, bo leje się po całym dziobie. Przepraszam. Czekaj, damy teraz, damy teraz dziewczynom, wiesz? Która dziewczyna pierwsza? Chodź. No. Maś. Ty będziesz luba? O matko, jak wciąga. I nie ma. Czekaj, Niunia, szybko dajemy ci drugą, no. Już, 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 już. Już, kochanie, proszę. No. O. Mhm. O. Patrzcie. Ech, jeszcze by chciała, ale to się niestety tak nie da, wiesz? Chodź, kochanie, chodź. Teraz ty, no. Bo wszyscy żeście dostali, a ty nie, proszę. No. Pięknie.
No, jeszcze jedna, bo widzę, że po dwie dzisiaj wchodzi jak masełko. No, ty tak nie bardzo drugą już, tak? A. No świetnie, że tu się wszystko przewróciło, nic nie było widać na pewno. No bardzo świetnie. Co ta ciotka tu wyprawia? Dobra, po dwie flaszeczki kotki dostały. No, teraz mamuśkę jeszcze musimy troszeczkę. Super. Dzieciaczki zjadły. Teraz damy jeszcze mamusi. Miłeczka, co ty tam robisz? Chodź, kochanie. Nie siedź tam, chodź na parapecik, chodź. Chodź, słoneczko. Co to ja tutaj do jakiejś wody wsadziłam? Róg koszuli do wody. Czekaj, przepraszam cię, kochanie, bo muszę się tu dostać. A to mięso z wczoraj widzę się tu wala. Ech, czekaj, bo teraz tak, tą maleńką muszę na chwileczkę wziąć, bo ona ma rzeczywiście oczko zaklejone. Spróbujemy jej troszeczkę to oczko namoczyć. Tu specjalnym jakimś płynem, delikatnym. Przyszła mamusia do dzieci i się tutaj rozkłada. A, zobaczcie. Tak, przyszła mamunia do was. Jak ślicznie. Kochana mamuniu. Nawet widać, że masz mleko w cycuszkach. A ja dzisiaj na dziesiątą mam z tobą iść do weta. Nie wiem, czy nie odwołać, bo ty się zestresujesz znowu. Teraz skonsultuję to z moją panią doktor. Patrz. No.
Kochana ona jest, widzicie, jaka jej potrzebowała po prostu wyjść. Potrzebowała troszeczkę wolności, odpoczynku od dzieci, no i innego jedzenia. A może po prostu miała deprechę. Mam nadzieję, że już nie będę musiała dokarmiać. A czemu to jedno tak chodzi tutaj? Tu, proszę. Największa jest ta taka dziewczyneczka, ta taka fajna, piękna, srebrna. Ach, to jest właśnie to. Bitwy przy cycu. Niesłychane. Ale dzieciaczki są dokarmione, więc niech nie udają, nie są głodne. Dobra, wracamy tutaj z kamerą, żebyście zobaczyli dzieciaczki nasze, które się tutaj ślicznie będą bawić. Ślicznie, ślicznie, tak. I czekają. I słuchajcie, no dzisiaj niech będzie dzień Wiesia. Niech będzie dzień Wiesiulka kochanego, bo on musi dzisiaj, to już musi znaleźć dom, słuchajcie. No bo będzie naprawdę nam wszystkim bardzo przykro za chwilę, że on tu sam zostanie. Jak ja wiem, że ja dostaję cały czas prośby, słuchajcie, ja nie mogę przyjąć w tej chwili innych kotków, po prostu nie mogę. Mam w sierpniu dwa wyjazdy i nie mogę zostawiać tych kotów pod opieką innych osób, które się nie palą, tak mówiąc szczerze. Poza tym mogą się wydarzyć różne rzeczy. To, że Miłka akceptuje w tej chwili ich, to nie znaczy, że będzie jakichś nowych akceptować. Czy ci nowi nie przyniosą tu jakichś chorób? No ja po prostu nie mogę tego zrobić, no jest mi strasznie przykro. Mogę pomóc w jakiś inny sposób, mogę udostępnić, mogę, nie wiem, coś opłacić, ale nie mogę przyjąć do siebie. Jeszcze gdyby to było na mojej głowie, no to, to jest co innego. Ryzyko, ryzyko chodzenia po wetach i tak dalej, ale wiecie, ja mam też rodzinę, mam męża, mamy plany pewne wakacyjne, no nie chciałabym ich rozwalać, zresztą nie pierwszy raz. Chciałabym, żeby one się zrealizowały, nam też są potrzebne dni jakieś wspólne na urlopie. Nasze życie też jest ważne, moje też jest ważne. Kotki kocham i będę pomagać ile po prostu tak w ramach rozsądku.
Tak jak ostatnio mówiłam, gdybym miała schronisko na sto kotów, to to by się szybciutko zapełniło, to po prostu błyskawica. Po miesiącu byłoby sto kotów i tak samo musiałabym odmawiać. No, ale schronisko na sto osób, no to można mieć, jak się ma, nie wiem, personel medyczny, gabinety, kasy jak lodu i w ogóle. Bo to wszystko są, wiadomo, koszty i ryzyka. Jak wszystkie są zdrowe, to proszę bardzo, można mieć i sto. Się wyżywi jakoś i posprząta. Ale już jak cokolwiek się dzieje, to to jest problem, no. Mamusia myje ich, słuchajcie, wylizuje. Jest taka kochana. Boże, jak cudownie. Cudownie. Jestem przeszczęśliwa. Przeszczęśliwa. I jeszcze ty, kochany mój. <laughs> O, jaki ty jesteś słodziak. Mój słodziaczek. To bez przerwy mi to niszczy, słuchajcie. Ja robię, a tu bez przerwy ktoś mi niszczy. No, a widzisz. <laughs> Czy to nie może być tak? Widzisz, jak fajnie? Maluchu? Maluśku śliczny? No, tutaj wchodź dziurą, patrz. No, widzisz. <laughs> Całujemy, życzymy miłej soboty. Teraz w końcu się uspokoiło tam, słuchajcie, piją. Mamusia ich wylizała, wymyła. Ona jest przekochana. To jest taka koteczka, która ma obawę przed człowiekiem. Coś tam mnie ostrzega teraz, przed chwileczką na mnie syknęła. Ale przecież ona generalnie jest niesamowita. Ja wczoraj przenosiłam, to taka szmatka z niej się robi. Bardzo dobra mama. No i taka wyjątkowa, nie? Że innych dzieci nie goni. Przecież mieliśmy tu kilka przykładów ostatnio, że się nie dało. To taka jak Nela. Ona jest taka jak Nela. Chudziutka taka kochana, ale fajnie, fajnie, że je, fajnie, że akurat ja mam zapas, jeszcze mi został chyba zapas po, yy, po Walesce. A ciekawa jestem, co u Walesi, bo pani Walesi wczoraj do mnie pisała, pani Bożenka, a dzisiaj nie. O, widzicie, tutaj są kociaczki. Piękny widok, piękny. I tym widokiem się żegnamy. Ale ślicznie. Jedna tu pod wróżbą mamusi, a w środku coś dzieje.
Okay.